Jabłoń domowa to najczęściej uprawiane drzewo owocowe. Spotykamy również jabłonie dziko rosnące, które wyrosły jako samosiejki. Występuje wiele odmian jabłoni, które kwitną w różnych terminach od końca kwietnia do połowy maja. Jabłoń domowa ma niewielką wydajność miodową i pyłkową, jednak wiosną dla pszczół stanowi pewne źródło nektaru i pyłku. Jest cenną rośliną miododajną, szczególnie tam, gdzie brakuje innych roślin miododajnych. Z kwiatów jabłoni pokarm zbierają nie tylko pszczoły miodne, ale również trzmiele, pszczoły samotnice oraz wiele innych owadów. Jagoda kamczacka to uprawna odmiana wiciokrzewu sinego. Jest rośliną miododajną i owadopylną. Krzewy utrzymują się przez ponad 30 lat. Zakwita w połowie kwietnia. Kwiaty mają długą rurkę korony i są zapylane głównie przez trzmiele oraz niektóre gatunki pszczół samotnic. Dla pszczół dziko żyjących jagoda kamczacka stanowi wiosną dobre źródło pokarmu, pyłku i nektaru. Śliwa ałycza, nazywana również śliwą wiśniową i popularnie mirabelką, przybiera formę małego drzewka lub krzewu. Tak jak i śliwa tarnina, zakwita jeszcze przed rozwinięciem liści. Kwitnie tylko kilka dni w połowie kwietnia. Jest rośliną miododajną, która wydziela nektar i pyłek. Do jej kwiatów przylatują pszczoły miodne, a także trzmiele i pszczoły samotnice.
Porzeczka czerwona jest popularnym krzewem owocowym uprawianym na plantacjach oraz w ogrodach. Kwitnie w końcu kwietnia. Posiada kwiaty talerzykowate w kolorze jasnozielonym. Jest rośliną miododajną i owadopylną. Wydziela niewiele nektaru. Do kwiatów porzeczki czerwonej przylatują pszczoły miodne oraz niektóre pszczoły samotnice. Wierzba iwa to niewysokie drzewo lub krzew. Jest rośliną dwupienną mającą osobniki męskie i żeńskie. Dla pszczół bardziej wartościowe są męskie, gdyż wydzielają pyłek i są bardziej nektarodajne od żeńskich. Wierzba iwa zakwita na przełomie marca i kwietnia, najwcześniej ze wszystkich gatunków wierzb. Jest cenną rośliną miododajną. Często o tej porze roku jest jedynym w okolicy pożytkiem. Występuje przeważnie dziko, ale jest też chętnie sadzona przez pszczelarzy. Do kwitnących wierzb przylatują pszczoły miodne, ale też wiele gatunków owadów odżywiających się nektarem. Przy chłodnej, wietrznej pogodzie pszczoły miodne oblatują iwę z wielkim wysiłkiem, co łatwo można zauważyć.
Porzeczka krwista jest krzewem ozdobnym sadzonym w ogrodach i na terenach zieleni miejskiej. Posiada kwiatostany w formie zwisających gron w kolorze różowo-purpurowym. Jest rośliną miododajną. Kwitnie w końcu kwietnia. Krzewy porzeczki krwistej stanowią w okresie wiosennym dobre źródło pokarmu dla pszczół na terenach zabudowanych.